Witam Cię bardzo serdecznie. Ja mam na imię Magda i na co dzień zajmuję się profesjonalną pielęgnacją skóry w gabinecie kosmetyki nowoczesnej Poczucie Piękna. Dziś będzie o dosyć temacie trudnym, o temacie kontrowersyjnym, rzec by można, mianowicie o oczyszczaniu manualnym. Czy to jest zabieg passé? Czy to jest zabieg, który przeszedł już do lamusa? Czy powinno się pomimo wszystko nadal go wykonywać? Tutaj nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Ja jestem zdania, że oczyszczanie manualne, kiedy de facto jest taka potrzeba, winno być wykonane. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli Twoja skóra jest naprawdę bardzo gruba, mięsista, masz silnie rozszerzone pory, odpowiednio pielęgnujesz skórę w domu, odpowiednio masz dobrane kosmetyki, ich składy, znasz wszelkiego rodzaju odpowiednie, odpowiednie produkty właśnie do pielęgnacji domowej, a nadal masz problemy z zanieczyszczającą się skórą, taką skórę oczyścić manualnie trzeba. I pomimo, że oczywiście jest to zabieg, który uraża skórę mechanicznie, to tak po prawdzie, zastanów się i przyznaj sama, sam przed sobą, czy nie zdarza Ci się czasami wycisnąć manualnie skóry w domu? Niestety z doświadczenia wiemy, że nasi klienci przychodzą podziobani. Ja się śmieję czasami, mówię klientom w gabinecie, że widać, że tutaj prace ręczne były wykonywane. I tak to jest. My przynajmniej w gabinecie odpowiednio dostosowując pielęgnację profesjonalną, jesteśmy w stanie zrobić to profesjonalnie, efektywnie, e, głęboko doczyścić tą skórę w taki sposób, by zrobić to bezpiecznie i efektywnie. Zatem, jeżeli jesteś przeciwnikiem albo zastanawiasz się, czy oczyszczanie manualne jest na pewno dla Ciebie, a Ty, chcąc nie chcąc, coś tam w domu e, działasz e, samodzielnie na własną rękę na skórze, myślę, że tutaj nie powinieneś, nie powinnaś mieć jakiegokolwiek dylematu. Jeżeli rzeczywiście Twoja skóra tego wymaga, Twój profesjonalista, Twój kosmetolog wykonujący zabieg będzie wiedział, czy oczyszczanie manualne jest dla Ciebie bezpiecznym rozwiązaniem i czy rzeczywiście jest konieczne. Zatem, jeżeli jest taka potrzeba, nie sprzeciwiaj się na siłę, a jeśli takiej potrzeby nie ma, nie namawiaj na siłę. Zaufaj swojemu profesjonaliście. On wie, co dla Ciebie najlepsze. Poczuj się pięknie we własnej skórze. Do zobaczenia.